To drugi dzień w Mutatá. Ruszamy na kabalgatę. Już konie osiodłane. Jak Ci się, Dominika, podoba wybór? Ładnego konika dostałaś?
Ładne. Taki akurat dla mnie.
Como le cambia fresco? Cambia nero.
Oj, oj, znowu powtórka z rozrywki, no to ruszamy. I ja prowadzę, bo tak zdecydował mój koń. <laughs> On decyduje za mnie. No nie, tutaj się już poczuł zazdrosny chyba nasz przewodnik i nie wyprzedza. No, ten mój konik to lubi przyspieszać sam.
Bardzo, nie?
Ale bardzo mi się jak na razie <laughs> podoba Dominiki konik, jaki jest, też taki żwawy, co?
Mamy fajne.
<laughs>
Takie małe kroczki robią te konie tutaj. Są ogólnie takie małe i drobne.
No, dystyngowany bardzo. No koniu, ja ci teraz nie pomogę, radź se sam, trzymam kciuki. Błagam, nie wywróć mnie tutaj, błagam.
Jak jest mocno pod górę, to się do przodu pochyl.
O, czemu on tak szybko? On lubi szybko pod górę chyba, tak. Jak się jedzie pod górę, to trzeba się przechylić do przodu. Takie wskazówki od Dominiki tutaj przekazuję. A, udało się. Oj, Dominika już weszła w galop. Ja <laughs> jeszcze się wstrzymuję. Ale dobrze, pokłusować troszeczkę możemy. Jazda. Nie, żebym się bał, ja już galopowałem, ale muszę wam nagrywać tutaj. Pierwszy przystanek na naszej dzisiejszej konnej przejażdżce. Pastwisko dla krów. Przewodnik zatrzymał się tutaj z nami, uznając to za wyjątkowy punkt programu. Więc żeby nie zrobić mu przykrości, nagrywam i opowiadam wam o krowach, które żyją w symbiozie z białymi ptakami, które najprawdopodobniej zjadają muchy, które kąsają te krowy. Dobrze mówię, Dominika?
Dobrze.
A. Ja jestem z mojego konia przedumny, naprawdę. Jakie wyczynowe on tutaj odstawia rzeczy, no po prostu wspaniałe zwierzę.
Po pół godzinie wyboistej i naprawdę wymagającej dla konia przede wszystkim drogi dotarliśmy do miejsca, które lokalni mieszkańcy nazywają Błękitną Laguną. Jesteśmy w środku tropikalnego lasu, przez którego przepływa strumień wpadający do głównej rzeki miasta Mutatá. No, wrażenia są niezapomniane. Warto było się dzisiaj tutaj wybrać. Ocencie sami. Pierwszy raz chyba w Kolumbii mam wrażenie przebywania w tropikalnym kraju. Jest parno, ciepło, wilgotno. Wokół lata mnóstwo insektów. Tak jak powinno być.